Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Bardzo miło mi Państwa spotkać jeszcze w promieniach, ostatnich leniwych promieniach słonecznych lata. Troszkę wiatr szumi, ale jest bardzo przyjemnie. Słuchajcie, dzisiaj temat, który już Państwo pewnie ogarnęli, mianowicie rzecz tyczy pewnego spotkania męskiego, spotkania w Dąbrowie Górniczej na pewnej plebanii. Więc nie będę się jakoś tutaj długo rozwodził na ten temat. Chcę Państwu tylko jakby zasugerować coś, kontekst otoczeniowy wprowadzić i na koniec rada pewnej starej, doświadczonej niani. Zapraszam Państwa serdecznie. Na terenie parafii Najświętszej Maryi Panny Anielskiej w Dąbrowie Górniczej doszło do spotkania towarzyskiego o prywatnym charakterze. Każdy ksiądz się cieszył szczerze. Pośród braci w wierze zaprosili świeże mięsko, coś tak jakby krwę męską, żeby zmysły swe nacieszyć i troszeczkę zgrzeszyć. Chłop nie widział przenigdy aż tylu duchownych, tak napalonych, całkiem bez sutanny. Może myślał sobie, że tam będą panny, a tu chłopy jak dębczaki z tyłu i z przodu ataki, tu fiflaki, tam okraki. Księża byli tak wytrwali, tak chłopinę obracali, tak dobrali się do gaci, że przytomność stracił. Zadzwonili po pomoc, której nie wpuścili, bo głupio było, całkiem na golasa. Wcześniej się najedli, pastylek do stania, zapłacili chłopu słono, chcieli, żeby konar płonął i rozpalił całe grono. Więc a propos tego stania, tutaj puenta się wyłania, jak mawiała mądra niania. Nie za dużo podganiania. No to już tylko teraz pora na końcówkę, czyli na imieniny. Dzisiaj w piątek 22 września imieniny obchodzą Joachim, Maurycy, Tomasz oraz Bazyla Daria Digna Exuperius Emeryta, Emeram, Emeran, Felix, Ignacy, Imbram, Innocenty, Jonasz, Józefa, Kandyd, Prosimir, Tacjusz, Wiktor i Witalis. Bardzo wszystkim Państwu obchodzącym imieniny życzę naprawdę samych najlepszości. Słuchajcie, Przysłowie jest, jeśli jasny Maurycy, to rad w zimie wiatr ryczy. No tak, to słabe są do Maurycego rymy. Nietypowe święto. Dzisiaj jest Światowy Dzień Bez Samochodu. To mają luzy państwo, którzy nie mają samochodu. W ogóle co tu obchodzić. I dzień ćwiczenia przed lustrem <laughs> prośby o podwyżkę płacy. Ja bardzo proszę z tego tytułu o podwyżkę płacy, jeżeli państwo byliby uprzejmi, ci, którzy jeszcze nie są patronami, doszlusować do naszej grupy, będzie mi bardzo, bardzo miło. Przecież ja dla was codziennie. Na deser sam Stanisław Jerzy Lec i Basia Bocian, nazwisko znane redakcji, przysłała mi to. Bardzo to dobre jest. Czekajcie, bo wiatr wieje. Wszyscy chcą naszego dobra. Nie dajmy go sobie zabrać. No i gra półsłówek dzisiaj z kolei pani Sofia Adamek przysłała, pasujący do dzisiejszego odcinka. Pruje hałaty. Do widzenia.